W szybki sposób nauczyć się rainbowa. Trzeba, pierwszy krok, trzeba postawić tak nogę. Drugi krok, trzeba postawić nogę na skraju piłki, przechylić się do przodu i odbić drugą nogą, żeby... No i ja nie robiłem tego lewo, ale chciałem wam tak pokazać. Więc leciało rainbowem, więc polecam. Będę nagrywał aktualnie o piłce. Może będą jeszcze rivalsy. I rozpoczynam akurat tą karierę. I jeszcze tak na szybko. Pyk, szybki rainbow. No po prostu pokażę wam tak o. Postaram się to wam jakoś nagrać. No teraz było słabo, ale nawet nie wiem, czy widzieliście. Więc postawię was tu na chwilę. I mam nadzieję, że będzie wszystko widoczne. Tak. Sztuczka Neymara. Więc będzie nagrywane o piłce nożnej. No i to wszystko. Będę uczył was jeszcze wielu trików, żeby obejść przeciwnika. Więc narka.